Była zgoda. To są, to są jeszcze czasy, jak Legia miała zgodę z Pogonią. Niestety potem się wszystko zesrało i tutaj jeszcze jest ciekawe wyryte. Eryk, Przemek, Daniel. To konfitury policyjne. <laughs> Myślałem, że, myślałem, że spoko chłopak.
No tu chodzi o Donalda Tuska, myślicie? Donald Matole, twój rząd obalą kibole.
No to jest z czasów jak... Ja nie pamiętam już, co chodziło z, z, tą, z tą aferą, ale było.
No była jakaś afera, że...
Donald Matole, twój rząd obalą kibole.
Tak, była.
Donald Matole. No, Legia Śródmieście, fany tu siedzieli, reprezentant Mokotowa, Zenek Brzozów, ale co ta data oznacza? trzynasty? Lech to są kurwy z krainy kwitnącej bulwy. Z której korzystali więźniowie.
No tak, no współcześnie, współcześnie, no bo głównie tak skupiamy się na tych, wiesz, żołnierzach wyklętych.
Słyszę.
Nie, no.
Judasz.
A.
Klawisz przychodził na apel, sprawdzał, nic nie widać.
Widać, widać.
Widać?
Tylko kamerę gubię. Okna po prostu.
Tutaj napisano ołówkiem.
Zobaczymy, co na ścianach popisane jest. Tak, jakiś inteligent siedział. Znał angielski.
Who always will looking in the wall. Pisali sobie takie spiski, wiesz. Dzwonkiem takim bardzo głośnym.
No już wszystkich cel nie będę zwiedzał. Tak, i tutaj też rozpiska jest taka sama jak tam. Żyleta. Alwerna Chrzanów. Tutaj siedział Doniek z Woli. Kibic Legii. Zobaczmy celę Dońka. Skinheads. Jakiś skinhead też siedział. Ciekawe za co. Tak, no nie wiem, czy z lat dziewięćdziesiątych naklejki, ale współczesne, czyli... No siedzieli tutaj więźniowie do tam chyba którego? dwa tysiące czternastego roku siedzieli.
Yy, ostatni był zwolniony w dwa tysiące siedemnastym.
O, no.
Czy w dziewiętnastym. Coś, coś koło tego.
Tu jakiś pokój przesłuchań. Daj tu światło. Tu myślisz, że to jest światło?
Próbowałem to nacisnąć, ale nie działa.
No nieważne. Jakieś biurko.
Pokój przesłuchań był na dole i tam...
A, a, takie rozpiski rzeczywiście. Co którego dnia można załatwić. Lekarz, dentysta, fryzjer, biblioteka, wymianka, cokolwiek to znaczy. Aha. To to jest to, co się zastanawiałem. Te szafy właśnie, ta jest otwarta. Moment filmu. Cele. Przedstawiający cele. Wykopki chyba na łączce. Taka zainscenowana, w każdej celi jest jakaś instalacja. W sensie zdjęcie z tej łączki. Nie wiem, po co są te drzwi tu. Nie wiem, czy jakaś szafa mogła to być. Szafy to były, myślisz, co to było?
Co było?
Szafy takie w każdym jakby są.
Jakie szafy? To, to są kible.
Kible. A.
No tak, w niektórych były, w niektórych nie. Ale tutaj na przykład tak, tutaj był kibel.
No to się wyjaśniło. Tutaj sztuka więźniarska.
Tutaj jak byłem, tutaj jak byłem, pierwszy opowiem, bo nie ma tego.
No.
Stała taka ogromna metalowa szafa, wiesz, takich rozmiarów, do której normalnie można zmieścić człowieka.
Mhm.
No i jedną z metod yy, yy, przesłuchań, czy też tortur, było to, że skuwano ci ręce, tak żebyś nie mógł zasłonić uszu i cię wpierdalano do tej szafy.
Mhm. Mhm. I walili kijem.
Zamykano i walili po prostu pałami, wiesz, w tą, w tą szafę przez godziny.
Tak.
Nie? Tam na dole.
O, może to...
Myślę, że ona jest po drugiej stronie.
To jest ta szafa, o której opowiadaliśmy przed chwilą.
Tak, i w takiej szafie siedziałeś i po prostu walili w tą szafę, wiesz, pałą.
Otwórz. O.
Tutaj siedziałeś skulony i musiałeś po prostu siedzieć tutaj. No przejebane.
Ja. Jeszcze jeden kadr na, sch- na schody.
Tu wystrój celi. Chyba takiej starszej. Nie wiem, z lat pięćdziesiątych. No tak jak mówię, te wyżej na wyższym piętrze, no to były, to były poprzednio na filmie.
Przedmioty odnalezione, guziki.
No tak, no, no. Złączki pewnie.
Gabloty ze sfilmuj, tam gdzieś światło.
No, no to to są skrawki materiału, grzebienie, guziki. Yy, z ekshumacji po prostu. Myślisz, że to zapali się?
No nie.
Nie, no ale widać prycze dwupiętrowe, cztery osoby tu spały.
W tym lusterku jeszcze się jakiś więzień niedawno przeglądał. Czy jest ogolony dobrze? No tu faktycznie prycza. Zobacz, jak mało miejsca. Jak jeden człowiek stanie, no to, no to drugi już nie stanie. Albo stanie tak, że twarzą w twarz. Dosłownie, że się stykają nosami.
No tak, jakoś się...
I też niewielkie są te prycze, że musisz spać skulony. Nie, nie wyciągniesz nóg na takiej pryczy. To jest yy, cela N, czyli dla nie, więźniów niebezpiecznych. Tak zwana cela sztywna. Prawdopodobnie tutaj wszystko jest przykręcone, albo nie ma nic. Nie, nie ma nic. Tylko jest zlew, zlew i kibel, ale normalnie w takiej celi wszystko jest przytwierdzone do ziemi śrubami i nie można niczego podnieść, niczym, wiesz, rzucić i tak dalej.
Mhm.
Kocham Klaudię z Marek. Trochę się dowiedziałem, a resztę wie cela. Śródmieście Bielany się z tego śmiała.
Wiertara z Mokotowa myśli, że te daty oznaczają datę wyjścia?
Tak, to jest data, to jest data zwolnienia.
Pierdla? dwudziestego dziewiątego stycznia, piętnasty rok.
Tak.
A tutaj jakaś korekta nastąpiła, jakiś, jakaś cenzura tu nastąpiła.
Sosima z Bielan, jakbyś kiedyś się pytał, to jest kurwa. Temu ręki nie podawaj, jak poznasz Sosima z Bielan. Jak byłem poprzednim razem, to przewodnik mówił, że zima, nie zima, ulewy, śnieżyce, wszystko się kurwa leje do tej celi. I siedzisz w tym. I chuj.
W karcerze?
Tak. W ciemności kompletnej.
To jest pomieszczenie karcera. Tutaj zimą otwarte okna, w nocy ciemno. Woda do połowy łydek. To jest karcer suchy, czyli to taki na podwyższeniu, więc nie było wody. Schodki, a to jest karcer taki malutki, że tylko tam można było stanąć sobie. Na baczność, nie wiem, jak się do niego wchodziło, pewnie drzwi były, zostały zamurowane. O, może od góry.
Tu sprostowanie, bo to tutaj się znajduje ta cela dla e, niebezpiecznych więźniów. Mm, tutaj było takie okienko z kratą, więc nawet nie otwierali drzwi, tylko po prostu przez kratę podawali żarcie. Oczywiście siatki zabezpieczające przed rzuceniem się na beton z drugiej kondygnacji więźnia.
No, chodziło o to, że z, z braku miejsca oskarżony najczęściej siadał na toalecie, po prostu w celi. Przychodził prokurator, sędzia, odczytywano wyrok, do widzenia. I on, jak zostało mu to odczytane, akurat nie w celi w jego przypadku, tylko w, gdzieś tam w biurze, wrócił i zupa była jeszcze ciepła, czyli trwało to nie dłużej jak piętnaście minut, cały proces. Tak? Polecili mu wykonywać niezliczoną ilość przysiadów, skakać żabkę, przystawiali mu do nosa i brody ogień z papierosów. Bili go i kopali po całym ciele. Gdy tracił przytomność, polewano go wodą i dalej bito przez około trzy godziny.
Tu są schody. Więźniów sprowadzano chyba na przesłuchanie do karceru. Tak, to są?
Tak, tak, to są schody do karceru.
Kurde. To jest budynek aresztu śledczego. Wyjście, wejście z podwórka, takie pod ukosem. Krata. Witam, pawilon dziesiąty. Wejście do karceru. Tu pawilon dziesiąty, dział administracyjny. Wieżyczka strażnicza, przybliżę. A tu ciekawostka. Studzienki są, są zabezpieczone takim przy, przykręconym prętem. Na wypadek, gdyby jakiś więzień miał na pomysł, żeby uciec kanałami. To jest miejsce, miejsce kaźni, w, w jedynym miejscu, gdzie nie ma okien, żeby więźniowie nie widzieli. No, ale słyszeli tak czy siak. Yy, dziury po kulach, uszkodzenia cegieł. I tak jak mówiłem, to jest łaźnia, więc się nie liczy, że okna są. Tutaj brak okien, tutaj brak okien.